Cześć Wam, dzisiaj zabiorę Was na taką małą wycieczkę po Londynie. Jedziemy właśnie na Richmond, do jednej z naszych ulubionych dzielnic Londynu, gdzie jest bardzo pięknie zielono. Tutaj mijamy rzeczkę. Zaraz Wam pokażę coś bardzo interesującego, mianowicie to się nazywa Eco Village <laughs> I po prostu ludzie tam sobie rozłożyli namioty i mieszkają. E, siedzimy w double deck, na double deck, na drugim piętrze w autobusie. I tutaj może widoki nie są zbyt ciekawe, ale zaraz dojedziemy do Eco Village. Tam każdy sobie może przyjść, zobaczyć, jak to działa. Eco Village jest tutaj, już się zaczyna. Oni tutaj mają szklarnie zbudowane swoje. Nie wiem, czy to widać. Tych namiotów tam jest pełno. Z tej strony już mamy rzekę. I zaczyna się miejsce, gdzie jest bardzo pięknie zielono. Będziemy też mijać, mam nadzieję, miejsce mojej przyszłej pracy, czyli Kew Gardens. Pokażę Wam oczywiście Kew Gardens to za ogromnym płotem murowym, którego nie widać w ogóle, nic w środku. Ale widzicie, jest bardzo zielono. Jest piękna pogoda, słońce świeci. Nie jest zbyt ciepło, ale idealne właśnie na spacer. Pokażę się Wam dzisiaj bez makijażu, ale właśnie też jadę na Richmond po to, żeby przetestować, kupić sobie w końcu mój wymarzony podkład. A to z tej okazji, że e, mam ponad cztery tysiące subskrybentów, z czego się bardzo cieszę i oczywiście Wam wszystkim za to pięknie dziękuję. Strasznie świeci słońce, a ja nie wzięłam okularów niestety. Pokażę Wam tutaj, jakbyśmy skręcili, to jest jeden z najlepszych sklepów T K Maxx. <laughs> Mój ulubiony. I teraz będziemy mijali przepiękne domy, które po prostu są, naprawdę każdy chyba ma ochotę w takim mieszkać. Tu mamy sześćdziesiąt pięć przed nami też. E, przepiękne drzewa kwitnące. E, żeby tutaj mieszkać, trzeba troszeczkę więcej zarabiać, ale... A tu już zaczynają się tak naprawdę Kew Gardens. Tu mamy e, szklarnię z tej strony. Oczywiście tutaj nie, też nie będzie zbytnio dobrze widać, bo mamy ten płot. Siedzę na drugim piętrze, ale trochę może w korku będziemy stać też. Pokażę Wam troszeczkę może później, jak już będziemy mm, bliżej wejścia do bramki. Ale tutaj widzicie, jak pięknie jest. Na stronie będziemy właśnie widzieli jedno z wejść do Kew Gardens. Może przez chwileczkę, jak się zatrzymamy na światłach albo przed autobusem. Widzicie? Ludzie sobie lody jedzą, jest przepięknie, a ja z fetrem.
Don't cough to my camera, please.
I'll be dead soon.
It's rugby, bitches.
I'm doing Welsh. You had about shit there.
You wanna show them my camera cover? Look how cool.
Camera cover.
I don't have <laughs> anything yet, I'm using the sock, which works quite well actually.
Give me a sock. That broken?
We are approaching Richmond in a second actually. Look how beautiful church in the green. Stop, stop. Wjeżdżamy w miejsce, gdzie po prostu są tysiące restauracji. Niektóre takie, wiecie, sieciowe, a niektóre są um, bardzo indywidualne. Z takim jedzeniem, że po prostu ślinka cieknie. Tutaj kobieta, tutaj close up, she had doggy in a basket on a bicycle. Can you see that? <laughs> My dog never stay like that. But my dog is big, so. Cool. Muszę wam powiedzieć, że tutaj się wjeżdża i w ogóle ludzie są zupełnie inni niż w innych częściach Londynu. Nie mówię, że kogo nie neguję, ale po prostu ludzie są tak mili, tak przyjaźni i wszyscy się do siebie uśmiechają. Naprawdę jest, jest świetnie. Właśnie jesteśmy przy super fontannie i wróciłam <laughs> ze swoim nowym podkładem, już nie mogę doczekać. I idziemy teraz zobaczyć e, e, rzekę, najsłynniejszą rzekę w, w Anglii chyba. Może na świecie. Oprócz Amazonki. Albo Nilu. Już się nie mogę doczekać, jestem tak głodna i będziemy mieli super lunch. Wzięliśmy sobie wszystkie składniki i zaraz usiądziemy na trawie. Tak jak zresztą tysiące ludzi. Have the zoom. This way. Ice cream van. We're going to have our lunch in a minute. Baba wiwa. Mój nowy makijaż, <clears throat> mój nowy podkład. Mam nadzieję, że wam się podoba. Teraz e, przepyszny lunch. Różne miksy sałatek.
Mm.
Bo jesteśmy głodni. Pa.
Cheeky little bastard. Where'd he go?
Gołębie w, w Anglii są strasznie <laughs> nachalne.
Yes, what's this? What's this one?
Oba, obadajcie. <laughs> Ten chodzi między nogami, coś szukał. Hmm.
Oh, what? Show how the man is doing his boat. Get out my way. <coughs>
Going to give him some chicken. Aswani house.
You do whatever you want. Well, ice cream van is going. Hmm.
Whole from the weekend.
Cześć, chciałam dzisiaj wam pokazać, jakie sobie kupiłam e, super zajebiste okulary w kształcie ust. Tak się prezentują. Trochę zakurzone są. E, za funta w Charity Shop. I kupiłam sobie też taką torebeczkę e, na ramię. To jest z Urban Outfitters? Nie. To okulary są z Urban Outfitters, a to jest Buffalo Xeon. Nie, to też Urban Outfitters. trzydzieści pięć funtów kosztowało normalnie. I jest skórzana na takim sznureczku. Z takimi tutaj klipsami. I mi się podoba. I oczywiście kupiłam sobie też e, mój wymarzony podkład. Space N K. Cap, are you recording? Mhm. W kolorze Fiji. Sprawdzam, czy zoom działa. Działa. Nie zoom, przepraszam, tylko fokus.
Put your hand behind it.
Mm. <laughs>
Just like that.
Ale jestem trochę zła na siebie, bo zapytałam panią o jakiś dobry krem pod oczy i poleciłam jeden, ale kosztuje trochę pieniędzy i może zastanowić się, czy zbierać na niego, czy nie zbierać. Nie wiem, myślę. Dobra, kochani, teraz słońce pięknie świeci. Naprawdę jest przepiękna pogoda. My się relaksujemy i kupiliśmy składniki na przepyszne danie, które dzisiaj też spróbuję zrobić. Lekkostrawne, ciężkostrawne i mam nadzieję, że będzie wam smakowało. I do zobaczenia, do zobaczenia wkrótce.
We're being watched, we're being watched. Don't look, you know, so subtle. <laughs>
Bye! Idę kupić lodzika, bo jest piękna pogoda i mamy tutaj ice cream van.
Wait, are you coming down? Wait, yes?
Ooh. Should get down a bit less.
They're stuck together. Łączę teraz przyjemne z użytecznym, czyli mianowicie odpowiadanie na maile, na wiadomości i relaksowanie się w pięknym słońcu i e, jedzenie pysznego loda. A tam panowie łódkę będą wodować zaraz. You going to put it on water, you can?
I'm fixing it.
There's a hole on the side.
Mm-hmm. Yeah.
Oj.
Hello, doggy.
Mm-hmm.
There's some pups over there. Are they dead? What are they doing? What are they doing, Eggy?
Sunbathing.
Oh.
Opalają się.
Up below. It doesn't look very happy.
Yeah, this one is like, what are you looking at?
Sad.
Like more is coming. I hope maybe to get some fish.
We'll can over now.
Oh, all of them at once. <laughs>
Oof.
What did you take that for?
Yeah, right. That one over there.
We love Lego
It's a
mostu.